Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Europa Universalis cztery, Zielona Wyspa, Zielone Wyspy, cały zielony świat, już niedługo. <laughs> I tak, ym, co robiliśmy ostatnio? Ostatnio pokonaliśmy znów Ottomanów, zabraliśmy im Bigę, dokładnie tak, już jest przekonwertowana. Jeszcze nie mamy tam kora, brakuje nam trochę punktów, dokładnie niecałe dwadzieścia. Yy, I tak, odebraliśmy Ottomanom jeszcze Bułgarię. No właśnie, i to już wszystko, co zrobiliśmy w poprzednim odcinku? Nie, jeszcze chcieliśmy wyzwolić e, Wołoszczyznę, ale raczej to się nie wydarzy. Wiecie co? Oświeciło mnie wreszcie e, w, przed snem, jak e, uwolnić Wołoszczyznę. Trzeba pójść na wojnę z Ottomanami i nie oblegać tego. Dokładnie tak, to wszystko, nie oblegać. Tam wzrośnie, em, wzrośnie War Exhaustion i e, wybuchnie nam rebelia. W takim razie niepotrzebnie marnuję teraz pieniądze, nie ma co tutaj e, przesadzać, wszystko się wydarzy samo. Mm, tak więc tak. I to samo będzie z Serbią, e, albo z Bośnią, zależy co wybuchnie. I tak przejdzie też na Skopje i też je wyzwoli. No. Mm, ale teraz zajmiemy się kimś innym. I zastanawiam się kim. Węgry nie mają już sojuszu z Austrią, mają tylko sojusz z Rosją, która jest dosyć daleko i mi na pewno nie będzie groziła. E, Rozejm kończy nam się za trzy lata, więc niedługo Czarnogóra nabędzie również Dalmatię i Raguzę. Niestety e, kory na Transylwanii już się skończyły, więc będę musiał jakoś inaczej tutaj to rozegrać. Hmm. Właściwie to nie, nie będę atakował Węgier. Jak już będę miał Wołoszczyznę, e, zwasalizuję ją, bo nie opłaca się tego korować. To jest ten zwiększony coring cost o pięćdziesiąt procent. E, zrobię sobie Wołoszczyznę wasala i e, nakarmię ją tym pasem e, węgierskim. Pasem węgierskim. Mm, część Węgier oddam Polsce, tak po prostu, żeby mieć z nią dobre relacje. Właściwie nie mam z nią już aż tak dobrych relacji. Rozwinę sobie pasek. W ogóle stoper start. Eee, I tak. A propos, w ogóle ten system z lajkami, myślałem, że on będzie trochę taki, no... będzie większym wyzwaniem, a się okazuje, że tak naprawdę już na pierwszym filmie potraficie nabić te pięćdziesiąt lajków i po prostu, no nie wiem. Z tydzień to wytrzymam tak, żeby cztery odcinki dziennie nagrywać, żeby mieć coś jeszcze w sensie na zapas. Bo zawsze miałem na zapas około tak pięć sześć filmów, a teraz wszystko mi się kończy. No ale chyba będę musiał zwiększyć po prostu albo limity, albo...
Albo, ja wiem, nagrywać krótsze odcinki. Nie, no to jest bez sensu, jak już, jak już coś robić, to porządnie. Dobra, tym się będziemy martwili później. Teraz, teraz tak, Toskania jest ważna. Toskania ma sojusz niestety z Francją. I z kim jeszcze ma? Z Bretonią. Kurczę, no Francjo, czemu? On ma sojusz z Bretonią, debilu. Austria? Nie. Gdybym miał sojusz jeszcze z kimś innym, małym, kogo mogę zaatakować, no ale no nie ma opcji, no nie ma opcji. Chyba żebym zaatakował... Nie no, Francja jest dosyć mocna właśnie i to jest ten problem. Hmm. No dobra, Toskanię na razie może zostawię. No proszę. Reakcjoniści zajęli dużą część Tunezji. Może właśnie bym zaatakował Tunezję. Czy mogę na nią coś skoro sklejmować? Tak, mogę. Właściwie to tylko na Palermo. Ale na przykład mógłbym zdobyć tą wysepkę Dierbę, na której mi zależy, chociaż ma tylko trzy developmentu. Tak od razu zrobię. Palermo. E, tak. Właściwie skończą się jeszcze te kory. O nie! Mój następca dwa cztery dwa umiera. Tylko nie to. No niestety. Wybieramy nowego i niech to będzie... E, o proszę, teraz mogę z rodziny mołdawskiej e, Foreign Noble. Brać z rodziny mołdawskiej, ale Mołdawia mnie nie obchodzi kompletnie, chociaż oni chcą mieć ze mną dobre <laughs> relacje. Nie, niech będzie Papal Protish. jeden pięć jeden Rafael. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Prawda? Nigdy idealnie nie będzie. Sofia Plovdiv. Hmm. Korna Bige. No. I wszystko się kręci. Czy oni wybuchną, czy oni nie wybuchną? Oto jest pytanie. Właściwie to Napoli mógłbym pooddawać różne rzeczy. Kiedy kończą się te kory? Tutaj nigdy, a tutaj? Też nigdy. A tutaj już nie ma korów. Hmm, za to na Rzym ma kory Napoli. A. No wybacz mi, papieżu, ale chyba będę musiał cię zaatakować. Chociaż on ma sojusz z Węgrami, Francją, Savoie, Sabaudią. Sabu- Sabaudia jest słaba. Węgry nie są dla nas żadnym wyzwaniem. No Francja tylko boli, że ona mnie tak straciła. Tak po prostu musiała akurat tych ludzi yy, polubić, no. No, no szkoda. Jak wygląda nowy świat właściwie? Jest dosyć e, dziwny. Widać dominację jednak e, Portugalii.
Chociaż już też Hiszpania tutaj wchodzi. O proszę, Cusco się westernizuje, no ale w czas. Hiszpania jednak ich raczej zajmie tutaj. <laughs> Aztecy jeszcze istnieją i żyją i mają swoje złoto i nawet się też westernizują, no proszę. No proszę. No ja jeśli chodzi o kolonizację nie mam szans, ale jakieś kolonie mam szansę zdobyć. Bahmanis jak e, zdobyło, zjednoczyło południowe Indie, no proszę, jestem pod wrażeniem. Nawet Ceylon. Hm. Portugalia kolonizuje Malediwy, w porządku. No tutaj raczej bez zmian. Skandynawia i Polska cisną Rosję. Tak hardkorowo po prostu. No i dobra. Polska przekonwertowała sporo ziem. Ciekawa sprawa. No to co, czekamy teraz na wybuch rebelii. Czekamy na zmianę kultury Kosowa. I na co jeszcze czekam? Mm, właściwie to sam już nie wiem, na co czekam. Mówicie mi, że kopalnia się zawali. No jasne, że się zawali, ale kurczę, lepiej mieć osiem <laughs> dukatów miesięcznie, czy kopalnię, która nigdy się nie zawali, ale daje tam pół dukata, no, czy tam dukata. Ja tam jednak wolę iść, wiecie, all in. Jak już się bawić, to się bawić, nie? Co się będę ograniczał? Dobra, na razie tutaj się jednak ograniczę z Military Technology. Znaczy z, z ideą. Właśnie trzeba wziąć teraz militarną technologię, a nie ideę. Jest claim, jest yy, konwersja kolejna. Mamy sporo już tego Papal Influence'a. O nie. Chorwaci wybuchli. Na pomoc Czarnogórze. Szybko. Dobra, zrobimy taką ścieżkę po Chorwatach. No i w Plowdiwie mi teraz <laughs> wybuchli. I będę miał separatyzm, bo oczywiście musiałem ruszyć się, żeby pomóc yy, Czarnogórze. Najlepiej. Dobra. Szybko. Moment, czy oni przekonwertowali? Nie. Nie, nie mogą. Silistria zmieniła się na protestantyzm. O wy, kurczę, nie powiem kto. E, dobrze by było w sumie skombinować e, administracyjne, z, przepraszam, nie administracyjne, tylko religijne, z humanistycznymi, bo wtedy to jest naprawdę kombinacja totalna. E, tolerancja wszystkiego praktycznie się zwiększa, e, a prawdziwej wiary to już w ogóle, więc nie ma z tym żadnego problemu.
No dobra, nie ma już żadnych e, większych rebelii, które mogłyby nam zagrozić. E, Overextension już spada na odpowiedni poziom. Mogę już wziąć w sumie technologię, e, bo mam tych dyplomatycznych punktów całkiem sporo. Mogę zatrudnić nawet doradcę pierwszopoziomowego. Mogę zwolnić również um, um, osiem, dziewiętnaście tysięcy najemników. To powinno sprawić, no tak, mój income praktycznie wystrzelił. trzydzieści siedem dukatów, mam dwa tysiące sześćset dukatów, czas pobudować się. Mm, buduję oczywiście forty, ulepszę, na pewno tutaj, tutaj i w Achajach. Tu jest taki ostatni przyczółek. Edirne nie potrzebuje dużego fortu, po prostu tylko taki, żeby blokować Bigę. Jeśli ktoś w ogóle by wszedł na Bigę. No i dobra. Ottomani są nadal głupi, jak widzieliśmy w poprzednim odcinku. Postaram się i tym razem zablokować ich na Kiosie. Chios, Kios, Sakiz, jak kto lubi to wymawiać. Scio nawet jest, jak podbije Genua. Czy, czy ktoś tam, no nieważne. Nieważne. Um, jeśli bym zaatakował, kto dołączy? Wszyscy dołączą. <laughs> Ale Polska też by dołączyła. Nie, Polska by dostała w tyłek i to hardkorowo. A gdybym wziął sojusz z Brandenburgią, ona jest całkiem silna. Oldenburg zresztą też i to tylko dlatego, że ma sojusz właśnie z Polską i Wielką Brytanią. Hmm. One mu wygrały te wszystkie wojny. No nie wiem, na razie się powstrzymam, bo i tak wszystkie sloty mam zajęte. Też powoli staram się anektować Czarnogórę. Strasznie powoli to idzie. Ojeny, dwadzieścia lat prawie. A, spokojnie. Ale jak już będzie, to będzie nieźle. Hmm. Ban- zbankrutowali? Serio? Mein Gott. Nie umierajcie tylko. Um, stracić base production, czy zmienić Tarnowo na protestancką? Dobra, stracę trochę base production, no ale kurczę, nie będziemy się zmieniali na protestantów, no w życiu. Tylko papież. No i jak mamy tyle papal influence i tyle go dostajemy, no to się nie opłaca praktycznie. No właśnie, mm, czy mogę sfabrykować na Aleksandrię? To jest ważne miejsce dla mnie osobiście. Niespecjalnie. E, dobra, trzeba e, zrobić wojsko. Zreformować praktycznie.
Właściwie mm, jednostki. Tutaj znowu teraz na ofensywne damy. Mam osiemnaście tysięcy, mogę mieć czterdzieści pięć. No to zróbmy dwa razy dwadzieścia pięć tysięcy. Teraz pomyślmy, jakie, e, jaki stosunek dział e, konnicy i piechoty wybrać. Mm-hmm. Jest rok tysiąc sześćset czterdziesty ósmy. Na pewno dużo dział będzie potrzebnych. Proponuję tak osiem dział. osiem dział. Mm. Dwie konnice i piętnaście, no tak, na to wychodzi. piętnaście tysięcy. To nie, to niech będzie trzynaście tysięcy i będzie dziesięć dział. Dział musi być dużo. Fireface musi być duży. Dobra, mm, czyli tak, jeszcze jedno. Mm, to. Ile tutaj mamy też piechoty? cztery. E, a ma być ile? trzynaście? Tak, trzynaście. To potrzebujemy jeszcze dziewięciu oddziałów piechoty. Okej. Mm, ty idź tutaj. No i Silistra już jest z powrotem katolicka, a nie protestancka. No i mamy pełny Religious Unity. Ślicznie to wygląda. Katolicyzm się rozszerza. Um, zmniejszę w sumie autonomię w Konstantynopolu. To powinno zwiększyć mój income całkiem znacznie. No, raczej nie będzie żadnych buntowników. Tutaj to samo. A nawet jakby byli, nie mieliby większych szans. Dobrze, i pierwszy, pierwsza armia będzie w Konstantynopolu. Druga w Morei. No rusz się, chłopie. Dobra. A teraz tak, tutaj jedna konnica musi odejść. trzynaście, dwa, dziesięć. No to dziesięć tych. dziesięć i trzynaście piechoty. Nie mam manpowera. No tak, zapomniałem. Ojeny, znowu będzie nudny odcinek, bo robimy armię zamiast, zamiast walczyć. Eee, hmm. Co jest? No, znowu wieśniacy. No cóż. Wieśniacy nie wybierają, tak? Trzeba pomóc. Czemu nie chcecie oblegać Warażdu z powrotem, debile? Moi kochani debile. Montenegro. Czarnogórcy. Ech, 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 naprawdę. Wstyd mi za was. Podzielcie się na dwa i ogarnijcie im tę ziemię, bo oni sami nic nie umieją.
Okej. Czy forty się budują? Tak, budują się powoli, ale się budują. Wow, tyle dział, że aż nam spadł income znacznie. No i Kosowo jest teraz również francuskie. Patrzcie, jak to ślicznie wygląda. Już dwie prowincje na Bałkanach są francuskie. <laughs> No i dzięki temu nam spadła autonomia do zera. Produkcja jest na maksie. No, jest ślicznie. Lepiej być nie mogło. Z, y, ulepszymy ten fort. Również na trzeci level. Kosowo to jest bardzo ważna prowincja. Kiedy kończy się core Ottomanów? dziewięćdziesiąty drugi. No to jeszcze troszkę poczeka. Czy Tunis jest już tak? Jest już western, ale dalej odstaje technologicznie, więc zniszczę go dosyć łatwo. Jak już tylko będę miał oczywiście wojsko. A to może się trochę przedłużyć. Okej. Trzy oddziały piechoty. No, dwa oddziały piechoty, no tak, bo oczywiście tutaj też tracę wojsko na obleganiu tych rebeliantów, których sama, sama Czarnogóra nie może sobie ogarnąć. No ale spokojnie, nie ma co się denerwować. Wszystko jest ok. Hmm, a to Toskania jak sobie radzi? Ja czekam, aż Toskania kogoś zaatakuje, bo ona już tak czyha na, na te... na tą Ankonę na przykład, czyż nie? A Wenecja z kim ma sojusze? No niestety Wenecja ma z Polską. Ech, debile. Cały czas transferuje mi trade power Wenecja. No fajnie, fajnie. Mm. Transferujmy sobie z Aleppo do Konstantynopola. Albo właściwie skoro oni nam tutaj transferują trade power, to zbierajmy sobie w Wenecji. Ile nam to da? Ujeny, oluju, trzeba było tak od razu. <laughs> Ślicznie. Co tu się stało? Skandynawia walczy z Austrią. No tak, ciekawe w sumie. A to pewnie wojna flandryjska, tylko Skandynawia sobie tak tutaj przyszła. No dobra. Popatrzymy, poczekamy, co tutaj się dzieje. Maintenance. Znowu e, damy niższy.
Coldest period of the Little Ice Age. No tak, Winlandia i te sprawy niestety już tam nie przetrwały. Bretonia nawet już się kolonizuje. No tak, Bretonia niestety em, grana przez e, bota nie ma zbytnio innych możliwości ekspansji jak na nowy świat. Ma już nawet Exploration Ideas na trzeci poziom, Naval na siódmy. E, tak więc tak, w sumie to jest fajne, bo w, kiedy się dużo pokolonizuje, e, wasalizując e, albo anektując Francją, przejmujemy e, kolonię. Nie wiem, czy z wasalizacją to działa, ale chyba z aneksją to działa właśnie. Anektując całą Bretonię, e, dostajemy kolonie bretońskie w nagrodę. E, Timbuktu ciekawi mnie w sumie, bo są western, mają całkiem niezłą technologię. E, jakie mają idee? Defensywne i ofensywne robią, no proszę. Agresywnie, agresywnie. Mali również jest western. Bardzo szybko teraz się można zwesternizować, zauważyłem. Wszyscy się westernizują. Nawet Hedżaz już jest western. Mamelucy też już są western, co się dzieje? Wszyscy są western. To, co wydawało mi się na początku naprawdę nieosiągalnym, e, nieosiągalną barierą, to teraz, kurczę, mają wszyscy. Węgry walczą z Koreą, a to dlatego, że Korea walczy z Rosją, no proszę. Japonia jest zjednoczona. Ładnie, ładnie. Japonia ma naprawdę duże możliwości, jeśli chodzi o ekspansję. I ogólnie, no zobaczcie, jakie ma idee. E, dyscyplina plus dziesięć procent. No to, to jest masakra po prostu. Jak oni wchodzą w bitwę, to już z niej nie wychodzą żywi. No ale najskuteczniejszy to jest w sumie e, sposób. Dobra, em, tak, bo odcinek w sumie się kończy, a trzeba by coś zrobić. Obiecałem atak na Tunezję. Problem w tym, że nie mam wojska. W takim razie polecimy z najemnikami. dziesięć tysięcy Reformed Tertia. No, o. E, maintenance na maksa, wszystkiego, łodzie również będą potrzebne. No i teraz tak, przerzut na e, Kalabrię. Kalabrę dokładnie, bo teraz jesteśmy oczywiście Francuzami, musimy się wczuć. Wczuć się w realia francuskie. No i ładnie mamy dwa oddziały po dwadzieścia pięć tysięcy. Trochę nadpłacamy e, przez to, no ale chce się mieć potężną armię, trzeba cierpieć, prawda? Ja chcę mieć potężną armię. Hiszpania mnie nawet lubi, ale niestety ma sojusz z Węgrami już, tak więc przykro mi.
Hmm. Oj, Ottomani będą zamieszani w tą wojnę. Ślicznie. Bardzo dobrze. E, to co, dwadzieścia pięć galejek. <clears throat> Przepraszam, już głos mi się zdziera po prostu. E, ten sposób z lajkami miał mnie odciążyć, a się okazuje, że tak naprawdę pogorszyłem swoją sytuację. Tutaj sporo jest tych łodzi, nie wiem, czy warto ryzykować. Który mają poziom? dziewiętnasty dyplomatyczny. Ja mam dwudziesty w sumie. Mam te bonusy. No zaryzykuję, może się udać. Um, no to tak, wypowiadam wojnę. Declare war. Zobaczmy, jak pójdzie walka. O, już zdobyłem łódź. Lekką, jedną. Czy to po prostu e, polska łódź jakaś? E, to była mołdawska łódź. No i się udało, bez, bezstratnie kompletnie. Ładnie, ładnie. E, dobrze, teraz e, przeskok na Palermo. E, wy stańcie na Kalabrii. Muszę zdobyć szybko Palermo. Mm, hmm. Timbuktu raczej tutaj nie przyjdzie. Sus ewentualnie może, może, bo w sumie jest dosyć blisko. Jakoś sobie z nim poradzę. Dobra, wiecie co? Tę wojnę pociągniemy w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. To by było na tyle. Do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się. Cześć.